Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Zdrowie jest najważniejsze, dlatego na inwestycjach medycznych nie ma co oszczędzać.
Okay, go. Next. Brawo.
W Szpitalu Klinicznym imienia Heliodora Święcickiego w Poznaniu została otwarta nowoczesna sala hybrydowa. To zupełnie nowe możliwości w dziedzinie chirurgii naczyniowej.
Myślę, że naprawdę powstała przestrzeń niezwykle efektywna, nowoczesna dla wielkopolskich pacjentów. Będzie mogła być podjęta tutaj akcja chirurgów we wszystkich najtrudniejszych przypadkach związanych ze sprawami naczyniowymi, czasami sprawami dotyczącymi kardiologii.
Mówi marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło 5,4 miliona złotych. Dotację przyznano w trybie pozakonkursowym. Sala hybrydowa łączy w sobie dwie funkcje: klasycznej sali operacyjnej oraz pracowni angiografii. To komfort nie tylko dla pacjentów, ale również dla zespołu medycznego.
Od aorty wstępującej, a więc od tej aorty, która znajduje się blisko serca, poprzez łuk aorty z naczyniami doprowadzającymi krew do mózgu, poprzez dalszy odcinek aorty, tętnice w kończynach dolnych, tętnice trzewne, to wszystko można leczyć, poprawiać właśnie przy pomocy tej sali zabiegowej, tego robota angiograficznego.
Wyjaśnia profesor Wacław Kuczmik, konsultant krajowy w dziedzinie chirurgii naczyniowej. Sala wyposażona jest w nowoczesny sprzęt, który na bieżąco daje podgląd lekarzom na wykonywany zabieg. Takiego miejsca w szpitalu po prostu brakowało.
Mieliśmy inną, mniejszą, ale nie spełniała ona tych wymogów. Ta jest jedną z najnowocześniejszych, a nie wiem czy nie najnowocześniejszą salą hybrydową w Polsce w tej chwili otwartą. Jest to sala wyposażona w niesamowicie nowoczesny sprzęt różnego rodzaju, w tym największe to jest angiograf cyfrowy, a także angiokardiograf, który jest połączony ze stołem operacyjnym.
Dodaje dr Krystyna Mackiewicz, dyrektor szpitala. Ta nowoczesna infrastruktura ma umożliwić wykonywanie nawet 2,5 tysiąca operacji rocznie. Sala hybrydowa sprawia także, że Poznań został liderem w tej dziedzinie leczenia w Polsce. Z nowoczesnej sali będzie korzystać wysoko wyspecjalizowana kadra.
W tym szpitalu w klinice chirurgii naczyniowej pracuje najlepszy moim zdaniem zespół pielęgniarski i instrumentariuszek, techników radiologicznych i wysoko wykształcona kadra lekarzy, którzy inspirują mnie do działań, za co im serdecznie chcę podziękować. Dlatego sukces dzisiejszy jest naszym wspólnym sukcesem. Chciałbym to bardzo mocno podkreślić.
Dodaje profesor Zbigniew Krasiński, kierownik oddziału chirurgii ogólnej i naczyń. Z takim zapleczem medycznym nie mamy się o co martwić. Idzie nowe, a konkretnie program Fundusze Europejskie dla Wielkopolski 2021-2027. To zupełnie nowa szansa dla naszego regionu na unijne dotacje. Od dłuższego czasu trwały konsultacje społeczne na temat tego, jakie kwestie powinny być w nim zawarte. Czas więc poznać główne kierunki nowej perspektywy unijnej. Przede wszystkim Wielkopolska ma być bardziej zielona, a to dlatego, że zgodnie z Europejskim Zielonym Ładem Unia Europejska chce być neutralna klimatycznie do 2050 roku. Dekadę wcześniej chce to osiągnąć wschodnia Wielkopolska. To tam będzie wdrażany Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, by zapewnić mieszkańcom godne życie po zamknięciu kopalń odkrywkowych. Wielkopolska będzie też stawiać na zeroemisyjny transport, w szczególności ten zbiorowy. Niezwykle ważne będą inwestycje związane z cyfryzacją. Pandemia pokazała, jak niezbędne są usługi internetowe czy załatwianie spraw na odległość bez konieczności pojawiania się w urzędzie. Dlatego w tej kwestii na pierwszym miejscu stawiane będą przedsiębiorstwa i samorządy. Fundusze europejskie zostaną przeznaczone także na zapewnienie wzrostu innowacyjności, rozwoju badań i wdrożenia nowych technologii, wspierania rewolucji przemysłowej 4.0, ekspansji zagranicznej podmiotów gospodarczych z regionu, a także szeroko rozumianej współpracy między sferą biznesu a nauki. Wielkopolska ma być także bardziej społeczna. Ważna będzie nowoczesna edukacja i szkolenie odpowiadające na sytuację na rynku pracy. Projekty będą wspierać rozwój usług społecznych dopasowanych do indywidualnych potrzeb mieszkańców, wspomagać rozwój aktywnych społeczności oraz budować potencjał sektora organizacji społeczeństwa obywatelskiego. W najbliższych latach możemy spodziewać się m.in. budowy Muzeum Powstania Wielkopolskiego, Centrum Muzyki, rozwoju Wielkopolskiego Centrum Onkologii. Nie zabraknie ważnych inwestycji kolejowych, w tym chociażby rewitalizacji linii kolejowej Wągrowiec-Gołańcz granica województwa, linia numer 356. Kontynuowane będą projekty edukacyjne, które sprawdziły się w poprzednich perspektywach. Czas zawodowców czy Cyfrowa Szkoła Wielkopolska 2030. W ramach Funduszu Sprawiedliwej Transformacji będzie m.in. fabryka modułów chłodniczych i pomp ciepła, powstanie też Centrum Sprawiedliwej Transformacji. Nie zabraknie wsparcia dla mieszkańców Wielkopolski Wschodniej.
Wielkopolska będzie miała do dyspozycji około 2 miliardów 100 milionów euro. Kwota ta uwzględnia trzy źródła finansowania programu. Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego to 1 200 milionów euro i Europejski Fundusz Społeczny prawie 500 milionów euro oraz Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, czyli ponad 400 milionów euro, który jest dedykowany Wielkopolsce Wschodniej. Więcej o nowym programie Fundusze Europejskie dla Wielkopolski 2021-2027 będzie można dowiedzieć się podczas konferencji, która odbędzie się 14 grudnia o godzinie 11 w Urzędzie Marszałkowskim w Poznaniu. Szczegóły na stronie www.wrpo.wielkopolskie.pl.